Zobaczcie, co dla was zrobiłem. Domek na drzewie.
Domek na drzewie.
Tak. Domek na drzewie.
Domek na drzewie. Dla George'a i dla mnie.
Wow!
Te małe są do waszego domku.
Skurwysyny.
Dziękuję, dziadku Świnko. Dziękuję, babciu Świnko.
<laughs> Kto z was chce wejść do środka?
Ja!
Nie.
Co ty powiedziałeś?
Nie ma mnie w domu.
Młody prosiaczek George chciałby...
Nie interesuje mnie to.
Bo nie wytrzymam zaraz! Młody prosiaczek George chciałby złożyć ci wizytę. Czy może wejść? Nie! George.
Macie jeszcze miejsce dla gościa?
Musisz powiedzieć tajne hasło. Te sekretne słowa to...
Nie jesteśmy gotowi na majówkę.
Powiedz sekretne słowa.
Duży brzuszek taty.
Nie jestem gruby, jestem puszysty.